Cześć, Roken z tej strony, witam was, jak sami widzicie po tytule, w dosyć, no chyba niespodziance jednak, natomiast sam jestem zaskoczony wyborem tej gry, natomiast wynika on z bardzo prostej rzeczy. Torchlight'a przeceniono chyba, z tego co pamiętam, o sześćdziesiąt procent albo pięćdziesiąt procent w wyprzedaży Steam. No i cóż, nie mogłem się oprzeć, bo wreszcie moim zdaniem cena była adekwatna do zawartości i powiem wam szczerze, że zgodnie z poradą z internetów od razu sięgnąłem po poziom trudności Ridiculous, czyli ten najwyższy, absurdalny, i gra mi się naprawdę fajnie. Jestem w szoku i o tym szoku mam zamiar wam dzisiaj e, opowiedzieć, bo moim zdaniem jest to, no jest to coś niezwykłego, bo tak jak sami pamiętacie, ja, ja brałem udział i w zamkniętej becie, z której nie mogłem, Torchlight trzy oczywiście, i nie mogłem z niej żadnych materiałów udostępniać. Potem wrzuciłem materiał bardzo krytyczny, już tej otwartej bety, gdzie, gdzie pozwolono graczom na, na nagrywanie materiałów i wrzucanie kontentu, co też zrobiłem, natomiast zrobiłem to chyba, z tego co pamiętam, dobrze jednorazowo, dzieląc się swoimi przemyśleniami co do rozgrywki i byłem rozczarowany. Natomiast szczerze mówiąc, teraz jak zacząłem grać, gra trochę się jeszcze zmieniła i widzę na to, że cały czas coś tam się dzieje i jakieś zmiany zachodzą i, i faktycznie studio nadal stara się tą grę rozbudowywać i udoskonalać. Oczywiście te same zarzuty, które miałem do tej gry w ostatnim materiale, który z niej wrzucałem, nadal pozostają. To znaczy niesamowicie spłycona konstrukcja rozwoju postaci, relatywnie wtórna i powtarzalna rozgrywka, natomiast nadal jest to bardzo miodna rozgrywka i to mnie zaskoczyło. Dobór postaci, klas moim zdaniem w porównaniu z dwójką nie jest aż tak wypasiony, to na pewno. E, natomiast chyba klasy są w sumie ciekawsze i o to chodziło twórcom i, i to założenie zostało spełnione. Ja osobiście gram Steam Tankiem, chyba tak to się nazywa, e, czy Steam Powered, nie wiem, wszystko jedno. W każdym razie takim śmiesznym robotem i grać nim się naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Build w zasadzie, no ciężko tutaj kombinować. Buildy, same talenty i drzewko jasno sugerują, co jest dostępne, a co nie. To znaczy albo gramy w zasięgu, albo w zwarciu. Jak widzicie po, po materiałach wybrałem opcję walki w zwarciu. Wydaje mi się, że jest ona, że tak powiem, generyczna dla tej klasy i dużo ciekawsza, chociaż podobno trudniejsza. Wiem też z tego, że poziom trudności Ridiculous pokazuje naprawdę, jaki jest Ridiculous dopiero na etapie trzeciego aktu w grze. Dlatego póki co moim zdaniem nie czuję, szczerze mówiąc, dużej różnicy w poziomie trudności w stosunku do tego, co grałem w becie, a wtedy grałem na poziomie normalnym. Pomijając walki z bossami i z niektórymi elitami. Faktycznie walka zabiera dużo więcej czasu, trzeba się poruszać, trzeba kombinować, trzeba patrzeć pod nogi przede wszystkim naszej postaci, by się w coś nie wpakować. Natomiast generalnie sam poziom rozgrywki, samo tempo jest bardzo podobne do poziomu normalnego, natomiast faktycznie dropy mm, i, i No jakoś tak wszystko to ma sens. Chyba o to właśnie chodziło, że ten Torchlight w, nagrany na normalnym poziomie trudności był po prostu za łatwy. A z tymi wszystkimi bonusami i możliwościami, które daje poziom trudności ten najwyższy, nabiera to sensu. Być może o to właśnie chodzi w Torchlightie, że on był docelowo projektowany na ten typ trudności po prostu. I w zasadzie w tym trybie zaczyna robić się fajnie. Zobaczycie tutaj w tym materiale fragment na koniec, wrzucę fragment walki z ostatnim, znaczy nie z ostatnim, ale z jakimś tam jednym z bossów chyba, jednym z pierwszych bossów pierwszego aktu, bo grałem niedużo, może trzy godziny spędzone w grze, może trochę więcej. I powiem szczerze, że jestem w dużym szoku. <laughs> To znaczy w tym sensie, że ta walka mi zajęła no sporo, chyba z ładnych parę minut. Ja tak jak mówię, wkleję ją na sam koniec, zostawię ją bez żadnego komentarza i po prostu będziecie mogli ją sobie obejrzeć. Eee, no jest, że tak powiem, no ciekawa walka, naprawdę ciekawa. Dużo się działo. Mm, I przede wszystkim pasek zdrowia bossa nie znika. Mam niby niezły gear, no bo na, na tym poziomie trudności te dropy są podniesione mocno. Szansa na, na to, że wydropi coś zacnego, jest dużo wyższa niż normalnie. I faktycznie e, czuć to przy normalnych mobach i nawet tam niektórych tych takich prostszych elitach, natomiast na bossie tego w ogóle nie było czuć. Ten pasek zdrowia zdawał się nie mieć końca. E, zastanawiam się, jak będzie dalej, bo to jest relatywnie prosty boss. Ta mechanika była bardzo prosta, nie wymagało to w zasadzie ode mnie jakiegoś specjalnego nawet skupienia, trzeba po prostu było powtarzać w kółko te ataki do, do skutku. Wiem z doświadczenia z bety, że dalej nie jest. Kolejny boss chyba to takich dużych jest już dużo bardziej skomplikowany. Wydaje mi się, że na poziomie Ridiculous może być tam e, ciekawie, bo może stać się niezłym, niezłym, nieźle, dosyć trudnym przeciwnikiem, mówiąc wprost, i, i będzie się trzeba przebijać mm, przez niego na pewno ostro. Natomiast cóż, jeżeli chodzi o pozostałe elementy rozgrywki, o sam Torchlight, e, bo pewnie też chcielibyście się dowiedzieć, czy, czy warto w ogóle się sugerować e, tym, że ja w to gram i samemu w grę zainwestować. Nie wiem, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że to jest e, pierwszy Torchlight z serii, który należy po prostu, który przechodzimy e, i w zasadzie endgame sobie już odpuszczamy. Albo gramy w endgame na tak długo, aż nam starczy sił i od gry się odklejamy. Moim zdaniem przy tej konstrukcji wszystkich mechanik i rozgrywki, tym jak ona jest wtórna, pomijając to, że zmieniają się scenerie i tak dalej, to jest to bardzo realistyczny scenariusz, dlatego, tak jak mówię, no ja bym tej gry w pełnej cenie na pewno nie kupił i na pewno nie rekomendowałbym nikomu, by e, taką decyzję podjął. Natomiast jeżeli macie możliwość, a, a znacie tą funkcję, tak, w Steamie dodawania gier do listy życzeń i, i monitorowania sobie, kiedy dana gra trafia na, na której wam zależy, trafi na przecenę, no to zdecydowanie, jeżeli gra jest tak przeceniona, jak teraz była, to chyba, bo nie pamiętam, to było czterdzieści czy sześćdziesiąt procent, już nie pamiętam, w każdym razie kosztowała tam sześćdziesiąt, między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt złotych, nie pamiętam dokładnie ile. No to w tej cenie na pewno jest to bardzo dobry zakup i, i można się w tą grę spokojnie pobawić i myślę, że zakładam, że przejście to jest jakieś dwadzieścia do trzydziestu godzin. W moim przypadku i stylu gry raczej bliżej trzydziestu, bo jestem raczej z tych dokładnych, czyli czyszczę dokładnie mapę, zaglądam wszędzie. Mm, więc zakładam, że to za trzydzieści godzin gry plus tam powiedzmy dziesięć piętnaście godzin w endgame, bo zakładam, że dłużej to się nie da wytrzymać. Chociaż nie wiem, może się mylę, może tam się coś pojawi w międzyczasie ciekawego i okaże się, że ten endgame jest dużo bardziej wartościowy mm, i, i wciągający. Być może będzie warto się wtedy w, no, w ten endgame, czy ten, nie, czy tam jest Game Plus jest, czy jest po prostu endgame, nie wiem jak to działa. Szczerze mówiąc nie interesowałem się, nie wczytywałem, natomiast obstawiam raczej, no chyba w tej wersji jej nie ma gry plus jeden, tylko jest po prostu endgame. Ale mogę się mylić, pewnie mnie poprawicie w komentarzach tak czy siak, więc jest to informacja do szybkiego zweryfikowania. Natomiast zdecydowanie jest to tytuł e, w tym momencie fajny. Przeceniony jest fajny i, i myślę, że jak na trzydzieści powiedzmy plus ten, zakładam dziesięć do piętnastu godzin game, czyli powiedzmy wszystkie razem czterdzieści pięć do pięćdziesięciu godzin rozgrywki, w tej cenie wychodzi raptem niewiele ponad złotówka za każdą godzinę gry, jeżeli bawimy się w takie dokładne liczenie. Moim zdaniem to jest warte swojej ceny, bo gra jest generalnie dobrze przygotowana. Animacje, rozgrywka, cała mechanika, miodność, wszystko jest tutaj naprawdę na wysokim poziomie. Styl graficzny charakterystyczny dla Torchlighta od zawsze, czyli mamy tutaj taki minimalistyczny, cukierkowy antyrealizm, mówiąc wprost, i gra jest po prostu kolorowa, ładna. Bardzo graficznie kontynuuje tradycję serii i w zasadzie to się albo lubi, albo nienawidzi, mówiąc wprost. Zresztą każda część Torchlighta to były zawsze gry, które się albo kochało, albo nienawidziło. Tutaj nie było w zasadzie opcji pośredniej. Pamiętam, że miałem bardzo wielu takich hardkorowych Diablo, Diablo fanów, moich różnych tam znajomych, z którymi w przeszłości grywałem, którzy albo teraz grają w P O E dużo. No w zasadzie, jeżeli chodzi o hack and slashe, no to jeżeli ma się czas, to Path of Exile to jest po prostu szczyt góry. Eee, pierwsze miejsce jest zdecydowanie najlepszą tego typu grą w gatunku, natomiast no nie każdy ma czas po prostu. Więc no Torchlight jest, podejrzewam, raczej umieszczony gdzieś w połowie stawki.
You can't cast that here.
Natomiast no pamiętam właśnie, że jak tych graczy wciągałem, to oni byli wszyscy zaskoczeni, jak fajnie się w to gra. Mówi, kurczę, w życiu by mi nie przyszło do głowy, że Torchlighta można pograć, że to ma sens. W multiku zwłaszcza przechodzenie całej gry fabuły, tak jak robiłem to e, z Kunią, tam jeszcze jest, pamiętam, z kimś ze starej ekipy, z mojej, z mojej, z mojej drużyny Diablo e, trzy, to oni wszyscy byli zaskoczeni właśnie, kurde, jaka to jest fajna gra, że nigdy mi nie przyszło do głowy, żeby to pograć, bo faktycznie to jest fajna gra. E, I to bardzo, natomiast e, bardzo miodna, natomiast trzeba się, że tak powiem, przemóc przez ten styl graficzny. Torchlight trzy zdecydowanie jest najsłabszą odsłoną serii póki co, natomiast nie wiem, czy nie będzie jakiś D L C, Season Pass, coś tam może dojdzie, coś się rozwinie i, i może gra się pogłębi, zobaczymy. Byłoby bardzo miło, chociaż z reguły Torchlight zawsze był serią, no ale też mieliśmy wcześniej standalone, tak, który się instalował u nas na dysku w całości i graliśmy mm, jednak lokalnie, albo ewentualnie w multiplayerze dzielonym po I P, tak, otwartym. Więc nie wiem, jak tutaj będzie, bo to jest gra online'owa, tu się łączymy z serwerem, postaci są przechowywane na serwerze i tak dalej, więc nie wiem, jakie są możliwości odnośnie modowania tej gry. Wydaje mi się, że bo to była zawsze siła i dwójki, i jedynki, że była masa zajebistych modów. E, wgrywaliśmy te mody i gra w zasadzie można było w grze zmienić wszystko i ta gra dopasować ją do swojego stylu i naprawdę Torchlight dwa z modami był rewelacyjny. I kto nie grał, to powinien to zrobić na pewno. Torchlight trzy, jeżeli nie będzie tych modów, no to moim zdaniem raczej będzie miał krótką żywotność, bo, bo to zawsze była siła tej serii, tak? To jest jedna z tych takich serii, gdzie po prostu wrzucało się mody, rozwijało się wszystkie te funkcjonalności gry, które zdaniem graczy były słabe i sobie można je było modami poprawić i miało się taką grę, jaką chcieliśmy w Torchlighta, z zachowaniem wszystkich mechanik, dynamiki rozgrywki, miodności i tak dalej, i tak dalej. Trójka ma to samo, tylko nie ma modów, póki co przynajmniej nie widzę za bardzo możliwości dodania tam modów, czy jakichś addonów, wszystko jedno, czegoś, co by modyfikowało rozgrywkę, no bo ta rozgrywka jest pu-, puszowana przez serwer, tak, moby, role, wszystko jest jakby podobnie jak w Diablo trzy to miało miejsce, tak, czyli mieliśmy całą olbrzymią część mechaniki e, gry wykonywaną po stronie serwera, mieloną przez, przez serwery, przez grę, a część tylko przechowywaną lokalnie, czy jak tekstury i tak dalej, by po prostu obniżyć obciążenie łącza. I to trochę boli. No ale cóż, no to są takie moje szybkie przemyślenia. E, jeżeli znajdziecie jeszcze Torchlighta gdzieś przecenionego, e, trójkę, to zachęcam was. Jeżeli jest dobrze przeceniony, zachęcam was do zakupu, bo moim zdaniem warto, ale tylko w tym wypadku. E, I wydaje mi się, że na takich czterdzieści pięćdziesiąt godzin to jest bardzo fajna gierka, żeby sobie sprawdzić i, i pograć. Jak widzicie, ja miałem zupełnie inne plany na początek tego roku, a już widzę, że w te plany wskoczy na listę na pewno Torchlight. Nie jest to ostatni materiał z tej gry. Nie będę na pewno robił jakiejś serii let's playa z levelowania i tak dalej, bo moim zdaniem mija się to z celem, zwłaszcza że z tego, co widziałem z tych materiałów od cholery na YouTubie, więc wrzucanie kolejnego takiego, takiej samej serii nie ma sensu, natomiast na pewno się pojawią od czasu do czasu jakieś materiały w stylu pewnie levelowania, czy jakieś tam, jak się w ogóle gra na Ridiculous w głębszej grze i pewnie coś tam z endgame'u na pewno też się pojawi. Was zachęcam, tak jak mówię, jeżeli macie środki e, i, a i zastanawialiście się, czy nie, zastanawialiście, rozważaliście zakup tej gry, a wahaliście się, to teraz jest dobry moment. Nie wiem, czy przecena jeszcze trwa, na pewno, na pewno jeżeli nie trwa na Steamie, to na pewno na Gogu, czy gdzieś indziej, czy na jakimś tam Epic Store, czy czymś takim, gdzieś na pewno można ją dorwać przecenioną, e, do czego was bardzo zachęcam. I cóż, zostawiam was już e, teraz z ostatnią walką, e, taką, która naprawdę mi za, zaszła w pamięć z wszystkich tych materiałów, które do gry nagrałem. Czy jest to walka chyba z pierwszym dużym bossem na pierwszym akcie i moim zdaniem e, no, pokazuje dobrze poziom trudności Ridiculous i moim zdaniem wróży dobrze na, na przyszłość, jeżeli chodzi o, o ten poziom trudności grę, ponieważ no, tak jak wspomniałem na początku tego materiału, jest to jedyny sensowny moim zdaniem poziom trudności dla tej gry. E, być może trochę sztucznie wydłuża i komplikuje rozgrywkę tam, gdzie to nie powinno mieć miejsca, co jest e, dyskusyjne moim zdaniem, czy jest to dobre zagranie, czy nie. Natomiast e, Faktycznie gra się na tym poziomie trudności bardzo przyjemnie, bo jest on e, odpowiednio nagradzający za poziom trudności itemami i, i dodatkowymi to chyba expem, to też jest jakiś mały bonus do expa, przede wszystkim chodzi o dropy. Więc fajnie dropi, ale trzeba się tymi potworami trochę namęczyć, naszarpać i moim zdaniem jest to bardzo fajnie zbalansowane, czyli jest wyższy poziom trudności, ale też nagrody są odpowiednio, uwzględniając, uwzględniając też system nagród dużo, dużo wyższy i dużo lepszy niż, niż miałoby to miejsce na, na niższych poziomach trudności, więc zachęcam, zachęcam. A jeżeli macie tą grę i nie graliście na tym poziomie trudności, to obowiązkowo moim zdaniem powinniście spróbować. Tam chyba jest taka możliwość, że można podnieść poziom trudności w dowolnym momencie lub go obniżyć, więc nawet jeżeli macie już postać na jakimś tam levelu, to e, możecie to zrobić. Podejrzewam, że tradycyjnie do Torchlighta zmiana poziomu trudności oznacza, że nasza postać będzie miała bardzo trudny początek, bo będzie trzeba dozbierać dużo lepszy gear na dany level postaci. Po prostu przez to, że różnica poziomów jakości dropu sprawi, że nasza postać będzie na wyższy poziom trudności dużo gorzej ubrana niż by, niż by była, gdyby od początku na tym poziomie trudności po prostu grała. A, i trzeba to mieć po prostu na uwadze i tyle. I cóż, żeby nie przeciągać, zostawiam was z ostatnią walką. Dziękuję wam serdecznie za uwagę i cóż, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!